Witam serdecznie naszych słuchaczy, naszych fanów naszego kanału. W dzisiejszej rozmowie Jacek i Joanna. Ja jako prowadzący zadam pytanie, którego moi interlokutorzy troszeczkę się obawiają. Chwilę przed naszym odcinkiem zaczęliśmy rozmowę o tym, jak pieniądze i władza wpływają na nasze zachowania. Co myślisz, Jacku, o ludziach, którzy wyrośli w skromnych rodzinach i nagle zostają postawieni w zarządach dużych spółek i dostają duże pieniądze?
No, różne zachowania są, przeróżne, więc są, są osoby, które zachłysnęły się tym dobrobytem i, i, i no, widzą w tym realizację swoich wszelkich dążeń i, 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 no i siebie. Więc to, to czasami jest przykre, patrząc jak taka osoba no, no nie ma, nie ma szerszych zainteresowań, de facto jest skupiona tam, na tym, żeby więcej zarabiać, żeby więcej mieć, bardziej niż być. I, i to, to jest przykre, ale mam też wiele.
A postrzegasz takie zachowania w swoim otoczeniu, w swoim pokoleniu bardziej?
W moim pokoleniu, tak, znam kilka osób takich, które, które no właśnie tak, ta, takie cechy przejawiały, aczkolwiek nie były to, to, to może też być taki, taki kawałek ich życiorysu, akurat, akurat na, na tym etapie swojego rozwoju przez to przechodziły, bo, bo po jakimś czasie chyba następuje uprzytomnienie, że jednak rodzina jest wartością, że jednak przyjaźń ma swoją wartość, że, że, że życie to nie tylko pieniądz, ale no, no na pewno czy, czy, czy są w lepszym położeniu teraz niż przedtem? No pewnego, pewnych rzeczy już nie odrobią. Niestety nie, nie da się wrócić tego czasu, który, który przebył. Już no, no nie będą w stanie nadrobić takich no, chwil, no, znowu, chwil poczucia jakiejś większej radości z bycia w, w towarzystwie, bycia razem, tworzenia czegoś wspólnie.
To jest o twoim pokoleniu, a ty jak Joanna, jak u ciebie?
To jest moje pokolenie, tak.
Znaczy, ja do tego podchodzę trochę inaczej y, niż Jacek, y, ponieważ y, Mamy grupy ludzi na pewno, którzy wychodząc z domu, gdzie powiedzmy nigdy się nie, nie przelewało, nagle dostają wysokie stanowisko i rzeczywiście pojawia się ten efekt wow, pojawia się często sodówka, która uderza do głowy.
Nie bardzo dobrze.
Osoby zachowują się bardzo, bardzo obnoszą się z tym, ile zarabiają, co nowego sobie mogą kupić. Natomiast y, ja też obserwuję coś innego. Nam zostają w pamięci takie osoby, które w taki sposób się zachowują negatywnie. A coraz rzadziej dostrzegamy osoby, które pomimo, że y, wychowały się w skromnych rodzinach, y, odnoszą sukces, ale nie obnoszą się z tym.
Mhm.
Zachowują się w sposób y, etyczny, zachowują się w sposób naturalny, nie odpychają od siebie znajomych, nie odpychają od siebie rówieśników, z którymi się wychowywali, z którymi mają kontakt, którym być może się tak nie poszczęściło. Dalej realizują swoje cele zawodowe, rozwijają się, natomiast dalej pozostali tymi samymi ludźmi, tak? Nie traktują pracy jako takiego swojego wyznacznika, e, ojej, ja, ja teraz bardzo dobrze zarabiam, e, nie będę utrzymywał kontaktu z osobami, które na przykład gorzej zarabiają. Jakby nie ma tego takiego e, przechwalania się.
Powiedziałaś o sodówce. Czy woda sodowa do głowy to ma związek bardziej z pozycją, bardziej z władzą, czy z bardziej z zarobkami, z pieniędzmi?
Myślę, że zarówno z władzą, jak i z pieniędzmi, bo y, natomiast chyba czynnikiem takim, który powiedzmy e, jest dominującym, jest poczucie władzy, tak? Jeżeli y, dochodzimy do jakiegoś stanowiska, gdzie zaczynamy mieć władzę, e, to bardzo często ta władza jest e, trochę wykorzystywana, tak?
Mm.
Nie, jest, znaczy jest wykorzystywana, tak?
Tu ja się nie zgodzę.
Jest wykorzystywana do tego, żeby pokazać, że ja jestem tutaj szefem i mnie się należy słuchać. W takim kontekście. Nie mówię o żadnych e, sytuacjach e, sprzecznych e, z prawem oczywiście, tak? Natomiast e, gdzieś tam na każdym kroku taka osoba chce pokazać, że e, tak, to jest e, mój kącik zabaw, e, ja tutaj decyduję o tym, na jakich warunkach e, e, gramy. No i bardzo często tak naprawdę takie zachowania powodują, że zespół, którymi dana osoba zarządza, którymi dana osoba kieruje, e, odwraca się od tej osoby, e, spada poczucie e, gry zespołowej, e, spada tak naprawdę kreatywność w grupie. No i te zachowania na dłuższą metę powodują, że organizacja na tym cierpi, więc e, de facto takie firmy należy bardzo szybko uzdrawiać e, i jakby tutaj zastanowić się, w którym momencie modelu awansowania poszczególnych osób popełniono błąd.
Mhm. Jacku, mówiłeś, że się nie zgadzasz.
To, to, tak, tu, tu byłbym bardzo ostrożny.
Mamy, może tak, za większą odpowiedzialnością powinny iść większe pieniądze. To, to jest chyba zdrowa relacja, prawda?
Tak, to jest zdrowa relacja.
Więc, więc osoba, która dochodzi do pewnego szczebla w hierarchii, która ma dużą odpowiedzialność za setki, a może tysiące ludzi, którzy raportują do niego, niej, to myślę, że, że powinna godziwie zarabiać. I tutaj od razu bym nie przekreślał, że to jest osoba, która, która ma jakieś złe cechy, które, której od razu tu jakoś ją deprawuje. Absolutnie. Myślę, że to jest, to powinien być wręcz nasz wzorzec. To, do tego wszyscy powinni dążyć. Rośniemy w hierarchii, rozwijamy się, wchodzimy na jakieś stanowisko. Tutaj nie, nie chodzi mi oczywiście o jakieś tam nominacje, które nie, nie, nie biorą pod uwagę talentów, czy, czy, czy osoba się nadaje na dane stanowisko. To pomijamy. Mówimy, że osoba pnie się ciężką pracą swoją, dochodzi do, do, do pewnego szczebla, dużo zarabia, to powinna, to powinien być powód do dumy i osoby tej właśnie, i tych, którzy do niej, niego raportują, bo to jest wskazanie, że y, można osiągnąć coś, można, to jest dobrobyt, no tak, tutaj postrzegam te pieniądze jako narzędzie dalej, to, to jest, to jest jakaś pomoc do zaspokajania swoich potrzeb, ale da się to osiągnąć właśnie dzięki pracy, dzięki zdolnościom, jakiś, no, czasami szczęściu na pewno, to też, to też ma spore znaczenie do, do osiągania sukcesu.
A jak się ma do tego, co mówisz, osobowość ludzi? Joanna, osobowość?
Yy, Znaczy, ja bym tu jeszcze tylko y,
Pieniądze?
Sprostuj.
sprostowała to, co Jacek przed chwilą powiedział, bo ten model, który ty opisujesz, on się idealnie sprawdza w dużych organizacjach. Natomiast w momencie, kiedy mamy startup, który zaczyna, e, powstał dopiero, ktoś musi być prezesem, ktoś jest tym kierownikiem i następnie komplementu, e, jest zatrudniany zespół, tak?
Mhm.
Ta struktura, ona nie jest, e, ona jest bardzo płaska.
Mhm.
Więc tutaj tak naprawdę osoba, która staje na tym stanowisku tego prezesa, bardzo często jest wybierana z zespołu swoich kolegów i tutaj o takich przypadkach, ja takie przypadki mu rozumiałam tutaj jako uderzenie so-, wody sodowej tak naprawdę.
Mhm.
Więc w tym kontekście, bo w kontekście dużych korporacji ta ścieżka kariery i awansu jest jasno określona, tam nie ma przypadku. Bardzo często.
Ale nawet, nawet w, w startupach powiedziałbym, w, w, ale generalnie startup to jest
Znaczy to nie jest generalna zasada, tak?
Grupa ludzi z pasją, z wizją, która chce coś osiągnąć, dla której zarobki na, na pierwszym etapie nie są naprawdę ważne. Oni mają chęć zawojowania świata albo ulepszenia y, rzeczywistości, tam, zrobienia wyłomu w rzeczywistości, jak to kiedyś powiedział Jobs. Y, to, to, ta, tak widzę startupy, tak, tak, taka, y, myślę startup, to taką mam y, pojęciową wizję,
Idealną wizję.
To jest właśnie idealna wizja.
ale, ale może, może się mylę, no oczywiście, mo, mo, może się mylę, ale jeżeli nam chodzi o to, żeby zróbmy startup, bo wtedy tam będę mógł być prezesem, no to wtedy jest to już zupełnie wywichnięty yy, yy,
Myślę, że myśl...
Model.
model i, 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 i być może tak się dzieje, ale no to, to, to wtedy rzeczywiście nie powinien się nazywać startup, tylko to jest jakaś tam makieta, atrapa.
Pierwszy kryzys w startupie jest po pierwszym roku jego działalności, kiedy tak naprawdę zespół widzi, ile pracy włożył i tak naprawdę czy startup wygenerował wyniki finansowe, przychód.
Mhm.
Jeżeli ich nie wygenerował, to zaczyna się, pojawiają się pierwsze podejrzenia zespołu, dlaczego, co ten prezes tak naprawdę, czy ta osoba, która nami kieruje, e, zrobiła, dlaczego de facto nie ma tych wyników.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj się pojawia pierwszy cień. No jeżeli to rzeczywiście jest jakaś tam relacja bardzo jasna i klarowna, to ten, nazwijmy go problem, zostaje bardzo szybko zażegnany. Natomiast jeżeli pojawiają się podejrzenia i one nie zostaną rozwiązane w momencie, kiedy się pojawiają, no to będzie to narastało i de facto zacznie się ta rywalizacja.
To rozumiem. To, to jest, ale to, to jest taka, taka choroba de facto każdej organizacji. Nawet i to może się dziać w dużych firmach i to może dziać się w globalnych korporacjach, które czasami wybierają na swoich prezesów czy tam liderów w danym obszarze osoby, która się do tego nie nadaje. Być może jest, może kiedyś się nadawała, albo może w innych warunkach się by nadawała, ale nie w obecnych czasach pędzących zmian i, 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 i tak może się wydarzyć. Józef, miałeś pytanie jakieś?
Tak. Jakie mielibyście rady, jakie ty, Jacku, miałbyś rady dla osób, które mogą się pojawić w takich określonych sytuacjach? Jakie miałbyś dla nich rady, żeby je uchronić przed sodówką?
No, ciężkie pytanie, bo to myślę, że to zależy od, od każdego przypadku indywidualnie. Na pewno to na początek, że, że pieniądz to jest tylko narzędzie, że to nie jest cel, że, że samo gonienie za pieniędzem, żeby mieć więcej pieniądza, to, to do niczego nie prowadzi. To powinno się widzieć, po co to, to robimy, do czego zmierzamy, jak, jaki jest szerszy kontekst. <clears throat> Po drugie, jeżeli chcemy taką trwałą karierę realizować, no to trzeba się nastawić na dłuższy okres czasu. Nie, nie, na pewno będą przypadki, gdzie się zarobiło szybko dużo, ale to nie będzie trwałe. To nie będzie takie który później przyniesie takie same korzyści albo większe korzyści w dłuższym okresie czasu. Więc na, na to trzeba zapracować. No i, i, i nie można przestawać w, w swoim rozwoju. Nie, nie można się zatrzymać. Trzeba cały czas, tak, tak jak się życie zmienia, jeszcze teraz nasze życie gospodarcze, o, o tym myślę, ale nie tylko gospodarcze, ale i takie społeczne, towarzyskie. Każdy fakt, że nagrywamy to na, na, na YouTube, to, to jest też jakiś aspekt właśnie tego, żeby się dostosować do, do nowych parametrów takich działalności. To też wymaga wysiłku ze swojej strony i, i nauczenia się, zrozumienia, jak to funkcjonuje.
Czyli twoją radą jest zrozumienie.
No, poznaj siebie. No, to starożytna rada chyba, tak.
A ty, Joanno, co myślisz?
Ja myślę, że
Jak rady byś dała tym młodym ludziom, którzy startują, żeby im sodówka nie uderzyła do głowy?
Myślę, że y, trzeba pamiętać o tym, że każda decyzja, każde nas, nasze zachowanie y, będzie miało też swoje konsekwencje. Czyli tak jak y, jest jedno słynne przysłowie, co zasiejesz, to zbierzesz. Każde nasze zachowania będą do nas wracały, więc e, starajmy się dawać tylko dobre e, zachowania i dobre decyzje. I tak naprawdę słuchajmy tego, co mówi nam zespół, e, bo jeżeli wyłączymy się z zespołu, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zbudować żadnej organizacji i pewnie długo w niej miejsca nie zagrzejemy, więc de facto należy się skupić na tym, żeby rozwijać się, żeby pamiętać, że każda decyzja ma dać, ma, ma, ma podnieść wartość. Nie wpływajmy na degradację wartości, no bo to się mija z, w ogóle z sensem prowadzenia firmy w tym momencie. Więc tak, skupmy się na tym, co robimy i oceniajmy to, w jaki sposób to robimy.
To ja to spróbuję podsumować jednym zdaniem nasz dzisiejszy odcinek i powiem, że prezesem czy dyrektorem się bywa, a człowiekiem się jest.
Hmm. Jest tak.
Także bardzo Wam dzisiaj dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki.